Dzień dobry. Z Miejskiej Biblioteki Publicznej im. Adama Asnyka w Kaliszu, z filii numer 6 w Szczypiornie. Kłaniam się i zapraszam do kolejnego rzutu krótką piłką. Wiesława Ptaszyk, mieszkanka Nowego Tomyśla, pracowała wiele lat w szkole średniej jako nauczycielka historii. Obecnie poświęca się swoim pasjom, mianowicie poezji, badaniom genealogicznym, podróżom i fotografowaniu. Wiesława Ptaszyk zadebiutowała jako poetka w 2019 roku tomem pod tytułem Gdzie powraca moje słowo, w którym nawiązywała do czasów dzieciństwa. W 2020 roku wydała książkę opartą na przekazach swojego ojca, książkę pod tytułem Jaśki – wspomnienia o rodzinie Przybylskich z Bukowca. W roku 2021 ukazał się jej drugi tom poezji pod tytułem Przenikanie. Również i ten projekt wyrósł z inspiracji rodzinną historią, tym razem Ptaszyk odwołała się do opowieści swojej matki. Powstanie wszystkich tych publikacji poprzedziły najpierw rozmowy. Rozmowy z rodzicami, z bliższą, dalszą rodziną, z sąsiadami, a następnie kwerendy w różnych instytucjach, na przykład w Archiwum Państwowym w Poznaniu czy w Urzędzie Stanu Cywilnego w Nowym Tomyślu. Później Ptaszyk sięgała również po informacje dostępne w internecie, na przykład na portalu Szukaj w archiwach czy na innych stronach poświęconych badaniom genealogicznym. Mówię Wam o tym wszystkim już na wstępie, żeby uświadomić, że za twórczością tej autorki stoi coś więcej niż potrzeba literackiej ekspresji, mianowicie pasja badaczki i taka potrzeba bycia strażniczką rodzinnych historii. O tym wszystkim, o motywacjach, które stoją za powstaniem tych książek, możemy przeczytać na stronie internetowej autorki. Opis oczywiście znajdziecie jak zawsze w opisie filmu. No i tu na przykład. Tomów poetyckich, które opisują historie rodzinne i są próbą takiej lirycznej rekonstrukcji różnych osobistych historii, jest bardzo dużo. Często są one właśnie, podobnie jak tom Wiesławy Ptaszyk, wzbogacone fotografiami. Przykłady, jak Adam Słodowy, przypadkiem mam przy sobie, więc pokażę. Niech to będzie na przykład książka Kamienie Elżbiety Lipińskiej, do której Was zachęcałam kilka odcinków temu, albo na przykład poemat kresowy Krystyny Mazur, o którym z kolei opowiem za kilka odcinków.
Inny przykład to slajdy Anny Baśnik czy debiutancki tom poetycki Teresy Radziewicz, o której też jedna z poprzednich krótkich piłek traktowała, tom Lewa strona, czy na przykład poemat o czasie przeżytym, Piotra Tenczyka. To są oczywiście tylko przykłady. Takich książek jest bardzo wiele. Przy okazji lokowanie <laughs> produktu. Akurat o tych książkach pisałam artykuły, także linki do nich też znajdziecie w opisie tego odcinka. Rodzi się oczywiście pytanie, czy do tego typu rodzinnych książek warto zapraszać również czytelników spoza kręgu najbliższych. Czy w ogóle pisać do innych miejsc niż szuflada i domowe archiwum o tak jednostkowych, prywatnych, osobistych sprawach, często obiektywnie patrząc rzeczywiście najistotniejszych przede wszystkim dla kręgu naszych najbliższych. Moja odpowiedź? To zależy. Zależy, bo ważny jest i cel, i motywacja takiego pisania. Czy pisze się wyłącznie z sentymentu, po to, by sprawić frajdę starszym ciotkom i późnym wnukom? Żeby nie było wątpliwości, taki cel też jest zbożny i rozumiemy, że ktoś ma taką potrzebę. Nie można umniejszać tych powodów. Czy z kolei piszemy, owszem, rodzinne, osobiste historie, ale robimy z nich literaturę. W pierwszym przypadku moja odpowiedź oczywiście pisać i broń Boże nie wydawać. W drugim przypadku pisać, wydawać, szukać swoich czytelników, bo temat to jak każdy inny, a to, czy będziemy czytani, będzie zależało wyłącznie od wartości literackiej tej książki. Wiesława Ptaszyk pisze owszem o swoich bliskich, owszem prowadzi nas przez rodzinne historie i owszem skupia się na losach własnych przodków. Ale robi to tak, że dostajemy świetną książkę, wartościową propozycję poetycką, a także ciekawą historię, którą po prostu chce się czytać i która ewidentnie nie jest wyłącznie ku pamięci. W kontekście tych wstępnych rozważań poprosiłam o komentarz Bogdana Zdanowicza. Zauważył przede wszystkim, że tytułowe przenikanie to nie tylko rzewne czy sentymentalne wspominanie dawnych lat. To nie tylko próba odszukania i zapisania dawnego, jak pisze poetka w wierszu Gdy zegar myli godziny. Z pierwszych sylab odczytam historię, minione mamy w garści. Nie są to także tylko pogłębione refleksje nad dawnym, które możemy odnaleźć na przykład w wierszu otwierającym zbiór pod tytułem Dolina Mogilnicy. Czuję ciężar kamiennych żaren, ból krzyża w cieniu kurhanów.
To jest raczej empatyczny sposób wniknięcia w życie tamtych ludzi, zaistnienia obok nich. Jak pisze w wierszu Cicha 3. Wędruję z domu do domu. Adres ten sam. Znajdujemy się tutaj na przecięciu płaszczyzn miejsca i czasu.
Przecinają się epoki, przecinają się historie, losy ludzkie. Przecinają się te wszystkie opowieści o ludziach z jednego wprawdzie rodu, ale z różnych pokoleń. Mówi o nich, ale przecież także i o sobie poetka. Zamiast wspólnego zdjęcia błądzimy w zaświatach. Gdzie indziej czytamy, przechodzą obok, ale nie chcą rozmawiać. W innym miejscu zdaje się, że tu byli, dopiero co dotykali klamek, słali łóżka. Ci, którzy w materialnym, fizycznym świecie nie mieli możliwości, nie mieli na to szans, żeby się spotkać, spotykają się tu, w tej książce. Gdyby to było poprawne, gdyby tak można było powiedzieć w poezji, oczywiście nie można i ja tego nie powiem, ale gdyby, to powiedziałabym wam, że miejsce akcji tych wierszy rozgrywa się w Dolinie Mogielnicy. Popatrzcie chwilę na te tereny oczami Wiesławy Ptaszyk, fotografki. Przy okazji opinii Bogdana Zdanowicza, który jest nie tylko poetą, ale także jest wydawcą i redaktorem wielu książek, chcę przypomnieć wam, że za każdą książką stoją również inni niż autor ludzie. Redaktorzy, korektorzy, ci, którzy dbają o oprawę graficzną, wreszcie którzy dbają o samo wydanie tej książki i jej promocję. W wypadku Przenikania taką osobą jest Tomasz Kowalczyk i jest to nie tylko wydawca książek Wiesławy Ptaszyk, ale także dobry duch jej pisania. Z prywatnych rozmów wiem, że bez jego wsparcia, bez pomocy, bez motywacji z jego strony żadna z tych książek by nie powstała. Co w tej poezji zobaczył wydawca?
Rysem charakterystycznym, który szczególnie urzeka w twórczości Wiesławy Ptaszyk, jest umiejętność pisania obrazami. Wiersze Wiesławy są niezwykle plastyczne.
Poetka stosuje proste środki poetyckiego wyrazu, rezygnując z wymyślnych metafor, porównań, które mogłyby co najwyżej zaciemnić przekaz. W Przenikaniu jest bardzo wiele wierszy, w których czuć zapach piasku, słychać szum lasu, uderzenia kropel deszczu o szybę. Serdecznie zapraszam do zaznajomienia się z rodziną Wiesławy. I jeszcze jedno. Piękny tomik został opatrzony równie pięknym wstępem, wspaniałą analizą dokonaną przez Anię Luberdę-Kowal. Na marginesie, jako poetka Wiesława osiągnęła sukces przede wszystkim dzięki pokorze wobec własnego słowa. A to cecha jakże nieczęsto spotykana w naszym literackim środowisku.
Czas na pierwszy wiersz z Przenikania, o którego nagranie poprosiłam dla Was autorkę.
Za pierwszym zakrętem. Jeszcze nie tak dawno kobiety w mojej rodzinie wszędzie chodziły pieszo. Okutane w kraciaste chusty przemierzały utarte ścieżki. Inaczej mężczyźni. Ni z tego, ni z owego przypominali sobie o targu czy dawno niewidzianym kuzynie. Na rower i ślad się urywał.
Wróćmy na moment do Bogdana Zdanowicza i wysłuchajmy jednego z wierszy w jego interpretacji.
I jeden wiersz z tej książki, jeden z najpiękniejszych wierszy o miłości, chociaż to słowo nie pada w nim. Dwojaki. Objechał całą okolicę, zanim znalazł pracę w pałacu. Na tyle blisko domu, żeby z glinianego naczynia nie uciekało ciepło. Wychodzili sobie naprzeciw. W mig znikały kartofle popijane maślanką. Przydrożna kapliczka stoi do dziś. Czy dzisiaj w taki prosty sposób, przywołując zwykłe życiowe sytuacje, nie używając wyszukanych metafor, można napisać wiersz o miłości współczesnych?
Coś w tym jest. Wiersze są niezwykle obrazowe, mówił o tym wydawca Tomek Kowalczyk, ale w tym wszystkim ważne jest też to, że są pisane taką prostą, czystą frazą. Pomiędzy ten swój oszczędny, taki wyważony poetycki język autorka wkomponowuje elementy gwary. Czasami będą to przysłowia, niekiedy jakieś fragmenty pieśni, przyśpiewek czy jakiejś modlitwy. Ten zabieg niezwykle uautentycznia te wiersze. Wierzymy im. Wierzymy im, wierzymy poetce, wierzymy w to, że ten opisany przez nią świat naprawdę istniał i że ci ludzie żyli. I to, co bardzo lubię w tej książce, to oni, bohaterowie są najważniejsi. Poetka ustawia siebie w cieniu, gdzieś za wersami, jest wycofana, dyskretna i tylko tak nienachalnie czasem w tych wierszach obecna. Dobrze jest czytać ten tom ciągiem, wiersz po wierszu, ponieważ te teksty układają się w taką spójną, logiczną opowieść, która płynie bardzo spokojnie, naturalnie. My się w nią wsłuchujemy, poznajemy kolejnych bohaterów, kolejnych członków rodziny i poszczególne zdarzenia, które na wsi tamtych czasów toczyły się oczywiście zgodnie z zegarem, z rytmem pór roku i związanych z tym zajęć w polu, a także świąt i innych wydarzeń związanych z obyczajowością na wsi. To wszystko tworzyło takie stałe ramy. Niestety w te lokalne losy i w te stałe ramy wkraczała brutalnie co rusz wielka historia, powstania, rozbiory, zabory, no i oczywiście wojny ze wszystkimi ich okrutnymi konsekwencjami. O tym wszystkim mówi nam poetka, która, i cały czas miejmy to w pamięci, z wykształcenia jest historyczką. Pamiętajmy też o tym, że jedną z jej pasji jest fotografia i mam wrażenie, że obie te kompetencje i umiejętności z nich wynikające, jakby to powiedzieć, zrobiły tu robotę. Ponieważ czytam te wiersze i mam wrażenie, że widzę dokładnie opisane obrazy, że to są takie sceny jak kadry, jak zdjęcia. Czarno-białe, może w sepii, a może nawet takie dagerotypy na srebrno-miedzianych płytkach, nie wiem, ale zdjęcia. Posłuchajmy teraz drugiego tekstu, o którego nagranie poprosiłam Wiesławę Ptaszyk.
Znak. To był jeden z tych zimowych wieczorów, gdy do domu każdą szparą wnikał ziąb. Siedzieli w kręgu, przy smużącym świetle lampy. Dzieci na siennikach, najmłodsze w kołysce. Gęsi potulnie oddawały ciepło. Ich puch unosił się nad pochylonymi głowami. Franciszek wyjrzał za próg. Całe niebo w purpurze. Będzie wojna.
Zaczęłam od takiej tezy, że książka mimo osobistego charakteru to nie jest bynajmniej pamiętnik, tylko literatura. I teraz tak, jest to niby hołd złożony konkretnym osobom, własnym przodkom swojej rodzinie, ale ewidentnie ma znacznie szerszy charakter. Franciszek, Julia, Apolonia, Feliks, Kazimierz, Antoni to konkretne osoby z rodziny poetki, którym poświęciła swoje wiersze. Ale każdy w końcu ma, miał lub ma prababcie, wujków, ciotki, ma też ich historię, chociaż jakąś fotografię pradziadka na rowerze, czy akt ślubu dziadków, z których można naprawdę sporo wyczytać. A książka Ptaszyk może być do tego świetną inspiracją. W tych tak dyskretnie skrojonych wierszach naprawdę możemy odnaleźć namiary na własnych przodków i na własną opowieść. Spróbujcie. I nie zwlekajcie z tym. Trzeba na czas pytać seniorów, bo zazwyczaj zaczynamy się interesować własnym pochodzeniem, kiedy już nie ma kogo o nie pytać. Jak mówi poetka we fragmencie wiersza pod tytułem Nie wierzę w znaki. W cieniu mijają dni, kruszejemy liść po liściu. Warto więc pospieszyć się z tym odpytywaniem. A że te wywiady różnie wyglądają, czasem tak jak w wierszu Gdy zegar myli godziny, to miała być opowieść, ale tylko machnęłaś ręką. Nie szkodzi, z pierwszych sylab odczytam historię. Minione mamy w garści. Z fragmentów, skrawków, z półsłówek, z tych sylab pojedynczych też można zbudować ciekawą opowieść. Posłuchajcie tej historii, a zobaczycie, jak mało było wiadomo o człowieku, który nie ma nawet swojego grobu. A teraz ma nawet swój własny wiersz. Z różnych źródeł. O ojcu Franciszka wiem tylko tyle, że poległ na wojnie francuskiej. 30-letnia wdowa wkrótce poślubiła młodszego o kilka lat kawalera. Ojczym przyucza pasierba do pracy w lesie, ale ten wybiera świat. Powraca bogatszy o tatuaże i murarskie narzędzia. Po rodzonym ojcu nie zachował się grób, nie przetrwało imię, jedynie śmierć ocaliła pamięć.